Dzień dobry i cześć. Chciałem Wam pokazać kolejny film tutaj z Dominikany. My tutaj na Dominikanie już jesteśmy ponad miesiąc ponad plan nasz. Nasz plan to było oczywiście zimowanie jak co roku dwumiesięczne i lot do domu, ale no tak jak się stało, jak się stało, jesteśmy już ponad miesiąc i czekamy na lot repatriacyjny do Europy, który po prostu jesteśmy zgłoszeni przez ambasadę polską w Panamie i czekamy po prostu na informacje. A ja Wam chciałem pokazać, jak wygląda życie w tym czasie na wyspie, jak to tutaj wygląda w sklepach, jak wygląda na plaży sytuacja, jak w ogóle co, no jak wygląda zwykły dzień, jak hotele przygotowują się do, powiedzmy, szybkiego otwarcia sezonu, jak dbają o plażę, jak, jak wygląda w sklepach sytuacja. No, to, co udało mi się nakręcić, to taki krótki materiał chciałem Wam pokazać. No i zapraszam do oglądania. Teraz kilka przebitek, na których chcę Wam pokazać, jak wyglądają plaże przyhotelowe. Spójrzcie, jak wyglądało to jeszcze miesiąc temu. Jak na tych plażach było e, tylu turystów i dzisiaj jest tak. W hotelach są przeprowadzane prace konserwacyjne, remonty. Oczywiście są przez służby ochrony, są pilnowane hotele i plaże są sprzątane, jak za chwilę zobaczycie. Widzicie, jak te koparki pracują, ściągają glony, bo glony są cały czas napływają trawy morskie z prądem, z prądami.
Przy takiej pogodzie one bardzo szybko w wodzie, tam w oceanie przekwitają i tam daleko, jak gdzie jest przybój, po prostu ten przybój e, tak rozwala te trawy i są wyrzucane, idą z wiatrem i są wyrzucane na brzeg. Także tutaj akurat w tym miejscu dość dużo tych traw się zbiera i te hotele muszą tutaj dbać o to. Mają tutaj specjalne takie właśnie koparki, takie zbierarki do tych traw. I, no i działają. Zobaczcie, tutaj te łódeczki, wszystko jest przygotowane na stand-by'u. Oni naprawdę chcą bardzo szybko rozpocząć z powrotem pracę. Łódeczki są przygotowane do wypłynięcia, silniki codziennie są przepalane w tych łódkach. Obsługa tutaj po prostu śpi na tych łódkach. Dziennie jedna do brzegu dopływa, przywozi jakieś tam jedzenie. Jeszcze to chwilę chyba potrwa tutaj. Przede wszystkim zobaczymy, co, co się będzie działo na świecie, głównie w Europie, w Rosji, w Stanach Zjednoczonych, żeby mogli po prostu turyści tutaj przybyć. Chodzę dzisiaj po całym Bavaru i szukam kwaśnej śmietany, nie umiem znaleźć. Po prostu nie ma w sklepach. No. Byłem teraz w rosyjskim sklepie, była zawsze w Jumbo, no ale do Jumbo teraz nie jeździmy. Jeszcze idę do jednego sklepu zobaczyć, może, może mi się uda. Jeszcze w jednym sklepie zobaczę, zobaczę no, w lodówkach, czy mają e, śmietanę kwaśną. No tutaj chcę zobaczyć, może to jest taki e, argentyński sklep i zobaczę, może tutaj mają tą śmietanę. No niestety, Ola, niestety nie było e, śmietany kwaśnej, w ogóle nie było śmietany, w ogóle oni generalnie to nie za bardzo nie wiedzą, co to jest ta śmietana. E, ale jest jeszcze jeden sklepik tutaj, do którego pójdę zobaczyć. Jeszcze nigdy w nim nie byłem w tym sklepie, ale wiem, że on tam jest. Możliwe, że tam dostanę takie, ten, tą śmietanę. No zobaczę, no to już będzie ostatni sklep, który to jest w regionie, gdzie mogę sobie zobaczyć, yy, sprawdzić. O, jest. O, tu tam w oddali jest sklepik. No jestem w sklepie, ale śmietany tutaj nie będzie. Niestety. Tutaj jeszcze mają w tym sklepiku.
No nie, niestety. Niestety śmietany nie ma. Ciężko wytłumaczyć w ogóle, co to jest śmietana. Nawet jak przez translatora przetłumaczę, że krema, no to też, też do nich krema to jest taka do ciała krema. A, no i dobrze. Do Jumbo trzeba jechać, do Jumbo i tam śmietanę dostaniemy. No nie wiem, kiedy się wybierzemy, bo to po jedną śmietanę jechać to też takie bez sensu. No a tutaj wam chciałem pokazać, że tutaj jest taki hotelik, który prowadzą chyba Ukraińcy. Art Villa się nazywa. I tu można sobie, jest recepcja i tu można sobie wynająć. O, tak to wygląda. Można wynająć sobie apartamenty. O, tak to tutaj wygląda. To też Bavaro, to są takie rejony Bavaro, które myśmy teraz dopiero odkryli. E, troszkę oddalone od morza, nie, no niewiele, ale są takie, widzicie, hoteliki. Tutaj miejscowe, miejscowe domki takie w stylu orientalnym. No nie jest tutaj źle, wam powiem. Nie, nie wygląda to źle. Zobaczcie. Tylko strasznie ciepło tu jest, bo to tutaj nie ma tego wiatru już od oceanu. I to jest takie tutaj e, miejsce dość ciepłe. No tu jeszcze tak wam pokażę też taki hotelik. No to jest od tyłu wam pokazuję, o. Tutaj mieszka dużo lokalesów, tu szczególnie mieszkają e, pracownicy z hoteli. Oni tu mieszkają, to są malutkie mieszkanka, tanie. No. Tu jest więcej do obejścia, do pokazania, ale to, no to wszystko tak podobnie wygląda. Ale chcę wam pokazać, że to wcale nie jest tak tutaj, że jest to jakoś brzydko, tylko naprawdę jest ładnie. Ładne okolice są. Ma widno, że to dominikańskie klimaty po prostu. O, zobaczcie tutaj. Tak. O, w oddali te domki. No wcale to nie jest złe. Tu mieszkają też. Jakaś agencja turystyczna dominikańska. O, fajne domki tu. Popatrzcie. Fajny domek. Też na pewno apartamenty do wynajęcia. Patrzcie, tutaj fajna willa też. O, oddalę się troszeczkę, żeby wam pokazać. Ładna willa, o. Tu też. O, fajne domki. Tu można zobaczyć. To się nazywa La Roteiga. O, tutaj basenik w środku. Zobaczcie. Fajnie. O. Jakby ktoś chciał. Tu jest numer telefonu. Proszę.
I to są fajne miejsca tutaj do wynajmowania. Nie tylko tam, gdzie kiedyś nam ktoś pokazał. Nie tylko tam jest Bawaro i wyłącznie tam. A, ale jest tutaj, zobaczcie, jest fajnie tutaj dużo takich właśnie domków orientalnych do wynajęcia z basenami, z pełnym wyposażeniem, z kuchnią, z całym zapleczem do mieszkania. I z tego korzystają tutaj turyści, wynajmują to. Także i tu już do morza, tam wprost, to jak się idzie, to idzie się do oceanu. O, tutaj też taka ładna willa, apart hotel, widzicie? O, też to źle nie wygląda. Tutaj się buduje nowy apartamentowiec i tutaj będą do sprzedaży, do sprzedaży będą domki. I tu jest, tutaj się idzie do kawałek do oceanu tą drogą tutaj. Teraz tu byłem w tym sklepiku lokalnym. O, i też nie ma. Tu są owoce. Owoce tu mają wszystkie, ale niestety tego kwaśnej śmietany nie uraczymy.